Dziewczyny moje kochane, piękne bordo, sukienka, no co mam Wam powiedzieć, po prostu w ogóle koronki w tym roku to jest sztos i petarda. Koronki falbany, wszystko to, co uwielbiam w kobiecej modzie. Bardzo lubię modę, która jest właśnie podszyta taką sensualnością i to na pewno to jest coś takiego. Dziewczyny, oczywiście kolory kawa oraz brąz są na listę rezerwową, ale zapisujcie się, bo model jest genialny. Czarna, dziewczyny, jeszcze dostępna, bordo. Nie wiem, w jakim momencie będziecie oglądały ten filmik. Już Wam czytam wymiary. Świetna jest, po prostu jestem zakochana. Słuchajcie, tutaj w biuście bez rozciągania 134, talia 153, przepraszam, talia 140, biodra 144. To jest bez żadnego naciągania, moje myszki. Długość całkowita 135 cm, moje drogie panie. X32, 26, kolor bordo, cena 115 zł. Dwa odcienie wasze ukochane. Kolor kawa oraz kolor brąz. Kawa jest ciemniejsza, brąz jest troszeczkę jaśniejszy. I oczywiście jeszcze, dziewczyny, szybciutko Wam pokażę ta czarna. No kupiły moje serce, muszę Wam powiedzieć, te sukienki. Nieunikniona jest rzecz, że będę je nosić i słuchajcie, jestem pewna, że będę je nosić cały rok, ponieważ są miękkie, fajne i w sezonie zimowym do różnych stylizacji szaleńczych, ale słuchajcie, one będą też świetnie się sprawdzały w sezonach ciepłych. Także sukienka nie na jeden raz. Cena jest 115 zł, dziewczyny, wybierajcie. No ja jestem zakochana. Zapraszam Was bardzo serdecznie. X20, 32, 26 bordo, kawa, brąz, no i czarna. Wybieraj, która dla Ciebie.